Idzie stary dziad, kijem się podpiro, za nim szwarna dziewuszka na niego pozierą.
Jako ksiądz proboszcz cieszę się, że dane mi było spotkać rzeźbiarza naszego Pana Jezusa.
Ma pan sentyment do tych swoich prac?
Nie mam.
Nie? W ogóle?
Nie. Nie, bo to kurczę, zawsze błędy widzę.
A jak pan je... Mhm.
Dziadek, kurwa, te kłaki ci się nie zakręcają, cholera.
Pamiętasz raz w zimie, jak przyjechałem, a ty robiłeś dwóch świętych. I ty je w tych warunkach tutaj doprowadziłeś do ekstra stanu. Jak dyplomowany konserwator dzieł sztuki.
Nie wiem, skąd pana tyle talentów. <laughs> Jeden człowiek może mieć tyle talentów.
No bo ja jestem z poznaku bliźniąt.
A, no widzi pan, to <laughs> widocznie wszystkie talenty pan odziedziczył.
Potem drugi pomogą.
Jak się gdzieś jedzie do jakiegoś kościoła i widzi się twoje rzeźby i wiem, że ty to robiłeś. Także wtedy dopiero się uświadamiam, jakiego mam wielkiego artystę brata.
To jest tak. O, Antoni Bolek. Kurwa, dwa razy ja zrobiłem. <laughs>